Witam serdecznie, T V Reklama, z tej strony Mateusz Murański. Moim gościem jest Julia, o nazwisku Julia. Nie wiem, co mógłbym dalej powiedzieć, więc oddaję mikrofon pani Julii.
Dziękuję, panie kochany, za ten cudowny wstęp. Mateusz, znajdujemy się dzisiaj w dość luksusowych warunkach. Jesteśmy świeżo co po twojej zadymie z Kasjuszem. Niestety, no, zadymy nie było. Powiedz, jak się czułeś tutaj na tym cage'u dzisiaj?
Powiem ci tak, na pewno czułem się dużo, nic się nie działo, więc było nudno, znaczy nudno. No nic się nie działo, wiesz, to ostatnia konferencja, jednak tam były emocje, tam się działo, tam nawet jak sobie stanęliśmy z Kasjuszem face to face, to było czuć te emocje, teraz jak stanęliśmy, no to, to nie mówiliśmy przez parę sekund, no od razu się za, za, zaczęliśmy śmiać sami do siebie, no wiadomo, że jutro to już będzie zupełnie też inaczej, bo już będzie ogień, ale no... W, w, zupełnie jakby dwie, dwie, dwie różne strony barykady. Bardziej podobała mi się konferencja na pewno, bo, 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 bo było o czym gadać, nie?
No właśnie, no i teraz...
A wiesz, wszystkie tematy, które zostały poruszone na konferencji, zostały tylko i wyłącznie powielane tutaj, nie?
No właśnie, i teraz pytanie, ponieważ konferencja była, tam sobie porozmawialiście, a jednak wiesz, te zadymy są po to, żeby dwie strony sobie coś wyjaśniły, nie? Wy nie mieliście co sobie wyjaśniać. Czy ty miałeś jakiegoś przygotowania?
Nie, no mieliśmy tylko jedną rzecz do wyjaśnienia, te rękawice, yy, ósemki skóry i wyjaśniliśmy to i, i Kasjusz okazał, okazał się yy, charakternym gościem, yy, tak jak powiedział, tak robi i bijemy się w ósemkach skórzanych rękawicach.
Czy ty jadąc tutaj bałeś się, że kurczę, może jednak coś się odwalić, jakaś zadymka ze strony Kasjusza?
Nie, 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 bo wiesz, jeżeli ja nic do kogoś nie mam, nikt, nikt mi nie, że tak powiem, w życiu, w życiu nie nabruździł, nie zrobił mi żadnej krzywdy, nie zrobił krzywdy mojej rodzinie, nie oczerniał mnie, nie szuka atencji na siłę, no to wiesz, to, to, to ja też, ja też nie będę sztucznie, wiesz, tutaj szukał jakichś awantur. No ja mogę sobie już, wiesz, sztucznie udawać na planie filmowym, tak? A tutaj mam gościa, który, który, który jest moim celem na sobotę i który jest moim wyzwaniem największym w karierze do tej pory i będzie bardzo ciężko z nim wygrać, no ale go znokautuję, no.
Właśnie, bardzo często to też mówiłeś, że jeśli chodzi o twoich poprzednich rywali, to ty ich niszczyłeś tą rozmową na, wiesz, na konferencjach i w ogóle. I teraz mam do ciebie pytanie, jak właśnie...
Kasjusz niszczył, ja mówiłem o tym, że Kasjusz niszczył, wiesz?
Kasjusz niszczył, nie ty.
Tak, on po prostu zjadał tych, tych, tych swoich wszystkich rywali psychologicznie. Oni wchodzili w jego grę.
No dobra, a w takim razie...
No ze mną, no ze mną tak już łatwo mu nie było, nie?
No właśnie, a w takim razie, jeśli ty jesteś aktorem, to jak ty wykorzystujesz swoje umiejętności aktorskie e, dla, na swoich przeciwników? Czy masz na to jakiś taki właśnie specjalny sposób, żeby ich podejść albo pokazać siebie od innej strony?
No wiesz, Julka, nie, bo musiałbym udawać kogoś, kim nie jestem.
A mogę to, mogę to robić tylko i wyłącznie na planie. Tu jestem Mateuszem Muranem Murańskim i, i jeżeli ktoś mi daje szacunek, ja oddaję tym samym. Ktoś mnie wkurzy, no to wiesz, czym to się wiąże.
Czyli na co dzień w życiu nie używasz w ogóle swoich zdolności aktorskich w niektórych sytuacjach?
Czasami. <laughs> So, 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 something like that.
<laughs> Na przykład w jakich? E, Mateusz, słuchaj, jak się czujesz z tym, że będziesz walczył z Kasjuszem, z twarzą całej federacji? Ponieważ no tego wchodząc chyba, wiesz, do federacji się nie spodziewałeś.
No nie, nie, nie. Gdzieś tam, wiesz, los tak ułożył te karty, że doszło do tego pojedynku. Sfinalizowaliśmy go kontraktem. Jestem, no, wchodzę do paszy lwa. Nie, nie boję się tej paszy.
Nie boisz się, że z tej paszczy już nie wyjdziesz?
Nie, nie, on z tej paszy nie wyjdzie, no. Jeżeli miałbym jakiś procent strachu, no to bym tej, tej walki nie brał, tylko wziąłem sobie jakiegoś leszcza, bo i tak miałem gwarantowany co-main event, więc wziąłem sobie jakiegoś leszcza, którego, przy którego bym zjadł, a ja chcę właśnie pokazać wszystkim, że, że no, no, nawet Kasjusz nie przebije tego muru murańskiego, no jak się uprę, to mnie nawet koń mi nie ruszą, no.
W takim razie, jeśli w sobotę pokażesz, że jesteś lepszy od Kasjusza, czy byłbyś w stanie za, wiesz, za jakiś czas, jak już się w, w tym boksie poczujesz dobrze, wziąć walkę na przykład z Marcinem Wrzoskiem?
Nie sądzę. Nie.
Nie jest tobie to potrzebne?
Myślę, że nie.
Czyli zostajesz jednak przy frikach.
Tak.
A Mateusz, powiedz mi jeszcze, um, jak teraz twoje nastawienie na jutrzejsze ważenie? Czy ty się czymś stresujesz, czy wychodzisz do tej walki i do całej gali totalnie na luzie?
Wychodzę totalnie na luzie, nie mam żadnej presji. Im większy jest przelicz, przelicznik, przelicznik na mnie, na Fortunie, tym bardziej moje oko się cieszy, więc super, no zajebiście.
Ile na siebie stawiasz?
No nic, nie mogę o tym.
A jakbyś mógł?
To postawiłbym wszystko, bo miałbym pałac.
Wszystkie miliony, które ma na koncie, a ma ich sporo, dzięki mnie, dzięki mnie i jeszcze założę się, że nie jeden kontrakt ja mu załatwię.
Bo
Mateusz, powiedziałeś, że jeżeli ktoś nie, nie obraża ciebie, twojej rodziny, to nie masz do niego problemu, ale ewidentnie masz problem z Alanem Kwiecińskim. Dlaczego?
no to już było, wiesz, powielane dzisiaj na
No tak, ale to tutaj na wywiadzie jakbyś mógł rozjaśnić, ponieważ no, on tobie krzywdy nie zrobił, tak?
Nie, on mi krzywdy nie zrobił, tylko to jest atencjusz, który szuka, szuka poklasku, szuka, szuka gdzieś tam zaczepek na siłę. Nie oceniam go w kategorii człowieka za ten incydent z tym psem. No i tyle. No ja mogę się z nim bić nawet po walce z Kasjuszem w niedzielę przed konferencją na fejmie, mogę z nim jechać do, do lasu, się z nim bić na, na gołe piąchę, ale nie dam mu zarobić grosza, no tyle, no już nie będę się powtarzał, no.
No dobra, a czy jakbyś był na jego miejscu, to też byś wziął dwóch zawodników i z nimi zawalczył?
Takich jak on wziął, to takich jak, takich jak i, i, czy jakich on wziął, czy jakich jemu dali, no to bym nawet trzech mógłbym wziąć. Ale w M M A oczywiście.
A mógłbyś to zrobić od razu po walce z Kasjuszem na przykład?
<laughs> Wiesz co, no nie, raczej, raczej, raczej e, walka z Kasjuszem będzie wymagała, no nie, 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 to co jeszcze mierzyć siły na zamiary, nie, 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 aż tak daleko bym nie szedł. Ale na przykład y, gdzieś tam w, pierwsza walka z brzegu, czy tam druga, strzała na raz, później Kasjusz, to już, słuchaj, no wiesz, że ze mną wszystko jest możliwe, bo ja jakby jestem pre- prekursorem walki po, po walce, no ja <laughs> walczyłem z Dresikiem, wygrałem z nim na punkty, po piętnastu minutach wszedłem do, do, do Mieloidasa, znokautowałem go, to był najbardziej brutalny knockout w historii Freak Fightów w czterdzieści sekund, no więc wiesz, to jest Muran, nie? Wszystko jest ze mną możliwe.
Mówisz, że wiesz, że było już poruszane o Alanie, o Arku już dawno temat zakończony, a dzisiaj sam powróciłeś do tematu Arka Tańculi.
No tak, prześmiewczo.
Gdzieś tam go tutaj jednak chcesz uszczypnąć, czy nie?
Prześmie, prześmie, prześmiewczo z telefonem tam, który dostałem po prostu, no.
No ale tak go wiesz, próbujesz jednak uszczypnąć jego przeszłość.
Ja go nie szczypię, ja go, ja, ja go, ja go nie, ja go nie będę, go, ja go nie.
A kiedy go uszczypniesz w takim razie w klatce?
No już niedługo.
Kiedy?
Za chwilę.
<laughs> A w tym roku?
To Jezus, no oczywiście, że tak. W, pierwszy, w pierwszej połowie.
O proszę, czyli to jest to wielkie wydarzenie Fejmu, na które wszyscy czekamy, tak?
Maybe be.
Rozumiem, że Mateusz zgarnia w tym roku wszystkie możliwe main eventy, tak?
Jeżeli, wiesz, ja też nie chcę mówić, co będzie, no bo wiesz, nie jestem nost-
Ale mów mi, jaki jest plan?
bo nie jestem Nostradamusem i, i, i głęboko w to wierzę, że tak.
No i super, no i na tym zakończmy. Mateusz Murański, dziękuję tobie bardzo. Do zobaczenia już jutro i pojutrze i po pojutrze.
Dziękuję bardzo wszystkim i dziękuję tobie, Juleczko.
<laughs> Proszę pożegnać teraz widzów jako dzisiejszy reporter.
Eee, T V Reklama, Polska Telewizja Reklamowa. Żegnam wszystkich widzów, życzę spokojnego, owocnego wieczoru. Uczcie się pilnie, bądźcie mili dla sąsiadów i myjcie zęby. Dziękuję.